Witam w dzisiejszych wiadomościach, mam na imię Wojtek Wąchadupa.
A ja Marzena Pierdoli Dupa. W dzisiejszym wydaniu wiadomości.
Edward Naplecki został pobity przez nieznanego sprawcę, przez co leży teraz w szpitalu.
Na całe szczęście lekarze stwierdzili, że jego stan jest stabilny.
Oddaję głos dla Henka Spiertka. Jestem w sali, w której jest poszkodowany. Niech pan powie wszystko, co pan wie. To ta smerf baba mnie pobiła. Oddaję głos do studia.
A czy to nie przypadkiem ta sama Smerf Baba, co uderzyła go wczoraj w pokoju prasowym?
No to chyba ona.
Przenosimy się teraz do akcji policyjnej przeciwko Smerf Babie.
Jestes aresztowana za pobicie Edwarda Napleckiego.
Mam to gdzieś, ty jebany pierdzie. Przyjebać ci.
Ach D R C G.
Ha ha ha. A.
Smerf babie grozi tydzień oglądania filmów Julki Żygaj.
Jak na razie to wszystko w wiadomościach.
Zapraszamy na wydanie wiadomości o dziewiętnastej.